Parking przy ulicy Fredry przejdzie całkowitą metamorfozę. Miasto planuje wybudować tutaj parking według formuły Park and Ride. Teraz rozstrzygnięto przetarg na wykonanie dokumentacji projektowej inwestycji. Zamówienie obejmuje prace projektowe, w tym między innymi pozyskanie mapy sytuacyjno-wysokościowej dla celów projektowych, wykonanie niezbędnych badań geotechnicznych i dokumentacji geotechnicznej, wykonanie dokumentacji geologiczno-inżynierskiej dla terenu objętego inwestycją oraz wykonanie koncepcji budowy parkingu Park and Ride wraz z zagospodarowaniem terenu. Parking będzie dwukondygnacyjny, a zaparkuje tutaj około dwustu pięćdziesięciu samochodów. Na terenie parkingu znajdą się stojaki na rowery i hulajnogi, stacje ładowania samochodów elektrycznych, toalety oraz informacja turystyczna. Na to zadanie do urzędu wpłynęły cztery oferty opiewające na kwotę od blisko stu dwudziestu ośmiu tysięcy złotych do czterystu tysięcy. Wybrano ofertę firmy z Koszalina, autorską pracownię projektową Bartosza Sontowskiego. Ta wynosi ponad sto pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Wykonawca ma dwieście dziesięć dni na przygotowanie całego projektu. Ta sama firma zaprojektuje również przebudowę ulicy Giełdowej.